Game over.
No kurde, Julka ostatnio mówiła, że fajnie by było mieć kogoś nowego w ekipie. Ale kto to ma być? Chodź tu, kocie. A więc Julka chciała nowego członka, a 8 stycznia dostałam kotka, więc postanowiłam, że będzie w ekipie XD. A więc proszę przywitać Kiliana. Kilian, no powiedz coś.
On jest kotem, idiotko, on nie umie mówić po ludzku.
No dobrze, czyli Kilian nie umie mówić. A więc przez to, że Kilian doszedł do grupy, postanowiłam zrobić piknik z ekipą. A tak naprawdę to chcę, żeby film trwał długo XDD.
Nikomu nie mówiłaś o pikniku, aha.
A więc każdy niech weźmie potrzebne rzeczy.
A few moments later.
No dobrze, to jedziemy autem.
Ty masz prawo jazdy.
Nie. Wy też nie. To kto będzie prowadził auto? No cudownie, to ja rozłożę kocyk. I wszystko i inne.
Chodź Kilian, idziemy zjeść loda.
Chodź Aiden, idziemy nad rzekę.
To ja se idę pospacerować.
Zostawili mnie. Przynajmniej mam całe jedzenie dla mnie XD.
Jezu, nudno mi. Czy to jest Spargel? Pierwsza osoba, którą widzę, która jest jak ja. Ech, cześć.
Ech, cześć.
Mogę usiąść?
Ech, oczywiście.
A jak masz na imię? Ja jestem Spargelina.
Mam na imię Erik.
Ale ładne imię, miło mi cię poznać, Erik.
Mi też.
Jezu, ale ta woda jest zimna. No ej.
I co, wygodnie ci?
Zaraz zobaczymy, czy wygodnie.
Dobra, przyznaję, zasłużyłem na to.
Bardzo na to zasłużyłeś.
Jakiego loda chcesz, Kilian? No dobra, to wezmę czekoladę dla mnie i dla ciebie. I co, smakuje?
Tak, dziękuję.
Ty umiesz mówić.
Tak, ale rzadko mówi, nie mów o tym nikomu, proszę.
Zrozumiano.
Wow, pewnie każdy ma mega zabawę, a ja tu siedzę sama.
Ech, mogłabym usiąść.
Och, oczywiście.
Dziękuję. Przepraszam, jeśli cię denerwuję albo coś, ale widziałam, że siedzisz tak sama, więc pomyślałam, żeby dosiąść, jeśli oczywiście mogę.
Oczywiście, że możesz, mam tu przyjaciół, ale wszyscy sobie gdzieś poszli i zostałam sama, ale się cieszę, że się dosiadłaś, nigdy nie zaszkodzi mieć więcej przyjaciół. Jeśli chcesz być przyjaciółmi oczywiście.
Ty chcesz być przyjaciółmi? Ze mną.
Nie mów mi, że nigdy nie miałaś przyjaciół.
Nie, nie miałam.
To widocznie jestem pierwsza. A jak się nazywasz? Ja mam na imię Oliwia.
Mam na imię Luna.
Ale ładne imię.
Dziękuję.